A witajcie! Wielkimi krokami zbliża się jesień, a jesień to moja ulubiona pora roku. Skoro jest to moja ulubiona pora roku, to z całą pewnością będę chciała otulić się w coś miłego, ciepłego, miękkiego, charakterystycznego. Wiecie, takiego, co kojarzy mi się na przykład z drzewami, ze spadającymi liśćmi. Uwielbiam te klimaty, uwielbiam tą porę roku z uwagi na to, jak bardzo pozwala poszaleć z perfumami. Wiecie, że ja lubię perfumy słodkie, intensywne, dosyć mocne. A gdy zawieje wiaterek i poczujecie piękną woń perfum otaczającą Was w cudownej bańce, nie ma nic lepszego, prawda? Nuty drzewne występują w perfumach przede wszystkim w bazie, ale nie tylko. Zresztą za chwileczkę będziecie mogli się przekonać. Nuty drzewne bywają różne. Mamy drzewo sandałowe, drzewo kaszmirowe, drzewo gwajakowe, sosnę, cedr, świerk. Naprawdę jest ich wiele. Nie wiem, czy wiecie, że nawet olejek paczulowy albo wetyweria potrafi, potrafi nam dać takie akcenty drzewne. Ja przygotowałam tutaj pięć propozycji perfum, w których nuty drzewne występują. I kiedy Wam je przeczytam, kiedy Wam je zaprezentuję, zobaczycie, że nuty drzewne naprawdę potrafią być wielowymiarowe. Zacznę od wody perfumowanej, której nie mogło tutaj zabraknąć. Chcę jeszcze tylko dodać, zanim się rozpędzę, że miałam niezłe, <laughs> niezłe trudności z wyborem tylko pięciu zapachów, ponieważ, jak się okazuje, mam ich naprawdę wiele. Ale te pięć, które Wam zaprezentuję dzisiaj, są to moi totalni ulubieńcy. Przypuszczam, że większość z nich znacie, ale jeżeli są wśród nich propozycje, o których usłyszycie pierwszy raz, pochylcie się nad nimi, bo naprawdę będzie pięknie. No dobrze, zacznę od propozycji idealnej, w mojej opinii, na wieczór, na jesienne wieczory. Ci z Was, którzy mnie znają, zapewne wiedzą, co chcę Wam pokazać. A Roberto Cavalli Nero Assoluto. Cudowny machoń, piękny, ciepły, otulający, w towarzystwie orchidei. Słuchajcie, na samą myśl o ich użyciu buzia mi się uśmiecha. Bardzo elegancki, bardzo dostojny, bardzo kusicielski zapach.
Nie każdemu może się spodobać, ale wierzcie mi, że kobieta weń otulona będzie się czuła naprawdę wyjątkowo, ponieważ są to wyjątkowo, wyjątkowe perfumy. Przeczytam Wam dokładnie, jakie nutki zapachowe w nim występują. Orchidea, cytrusy, wanilia, heban, nuty drzewne. Pięknie, słodko, ale nieulepnie, otulająco. Bardzo zmysłowo. Ja miałam z nimi kiedyś problem, ponieważ użyłam ich latem. To nie był dobry moment dla nich, choć wiem, że niektórzy używają ich również e, latem. Ja jednak uważam, że najpiękniej pokazują swoje, swoją cudowność właśnie wtedy, kiedy robi się troszeczkę chłodniej. Czyli jesień i zima są odpowiednimi porami roku dla Roberto Cavalli Nero Assoluto. Kolejny zapach. Zapach, który być może Was tutaj zaskoczy, ale mamy tutaj również nuty drzewne. Na jego temat u mnie na kanale oczywiście była już mowa. Zresztą o nich wszystkich, tak można powiedzieć. Wspominałam Wam. Dawno co prawda Wam go nie prezentowałam. Jest on zbliżony wydźwiękiem do Baccarat Rouge pięćset czterdzieści, ale Gharaam jest to woda perfumowana od Swiss Arabian, która nie znika. <laughs> Ma piekielnie dobre parametry. Jest to zapach, który jeżeli jest nałożony w nadmiarze, może naprawdę zaszkodzić, może przeszkodzić, może Was znużyć, może Was rozboleć głowa, dlatego delikatnie z aplikacją. Jedna, jedna, <laughs> jeden, dwa psiki. Myślę, że to jest wystarczająca ilość. Są to idealne perfumy na dzień, wtedy kiedy chcecie wyjść, macie jakieś ważne spotkanie, kiedy chcecie się pokazać z bardzo dobrej strony, kiedy chcecie, aby perfumy były wyczuwalne, kiedy chcecie mieć ich obecność bardzo dobrze dookoła siebie. One projektują jak szalone, więc musicie się liczyć również z tym, że osoby, które będą blisko bądź dalej Was, na pewno je wyczują. Takie cudeńko, takie cudeńko, które posiada w sobie szafran, jaśmin, bursztyn, jodłę i cedr. Dla mnie jest to zapach bardzo intensywny, taki lekko zimny, na pewno dystansujący, bardzo bym powiedziała profesjonalny. Ci z Was, którzy, ko- którzy kojarzą klimaty Baccarat Rouge, będą mniej więcej wiedzieli, o czym mówię.
W przypadku tego, tamtego zapachu pojawiają się takie opinie, że czuć bandaże. Ja tutaj w tym bandaże nie wyczuwam, wyczuwam natomiast niesamowitą klasę. Jeżeli jeszcze nie znacie Swiss Arabian Gharaam, przyjrzyjcie im się bliżej, bo możecie być bardzo pozytywnie zaskoczeni. Teraz kolej na mój najnowszy nabytek serii drzewnych. Jeszcze się nim za bardzo nie zdążyłam nacieszyć, ponieważ mam je od niedawna, czekam na taką chłodniejszą pogodę. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie pracował Ebony Wood z Zary. Takie maleństwo. Maleństwo, które pachnie przepięknie przyprawami, takim ciepłym drewnem. Niesamowicie dobre parametry, silna projekcja, bardzo dobra trwałość. Zapach, z którym również trzeba uważać, bo może lekko przydusić, jeżeli przesadzicie. Posiada w sobie heban, goździk, przyprawy, goździk jako przyprawę i różowy pieprz. Moc niesamowita. Piękno, otulenie. Dla mnie są to idealne perfumy, idealna woda perfumowana na taki jesienny spacer, gdy naprawdę na dworze jest właśnie tak jak dzisiaj, bardzo wietrznie, pochmurno, zimno. Można powiedzieć, że nawet mam taki przeszywający do szpiku kości wiatr. One z pewnością Was otulą, bo są to przyprawy, przyprawy, zobaczcie, <laughs> są to perfumy, tak jak Wam powiedziałam, bardzo przyprawowe, bardzo ciepłe, bardzo otulające. Z tych, które zaprezentowałam do tej pory, chyba najcieplejsze w odbiorze. Nuty drzewne to również nuty miękkie, bardzo takie, bym powiedziała, zmysłowe, otulające, delikatne, może nawet troszeczkę laktoniczne, tak jak właśnie This is Her, Zadig and Voltaire. To w nich lubię najbardziej, właśnie tą mleczność, laktoniczność, miękkość, którą zawdzięczają drzewu sandałowemu, które tutaj występuje. Oczywiście oprócz drzewa sandałowego mamy inne nutki. Posłuchajcie, jakie. Muszę tutaj poszukać. Jaśmin, wanilia, kasztanowiec, drzewo sandałowe. Piękne, delikatne, zmysłowe. Można byłoby myśleć, że są zbyt delikatne, ale też tutaj niech Was nic nie zwiedzie. Jeżeli przesadzicie z aplikacją, również możecie się lekko poddusić. Ja raz zrobiłam taki błąd.
Myślę sobie, mm, cóż one mogą mi zrobić złego? <laughs> No złego może nie wyrządziły, ale no przesadziłam, bolała mnie głowa, dlatego uważajcie. Drzewo sandałowe, tak jak Wam powiedziałam, pięknie, mieciutko otula, ale wszystko co w nadmiarze jest szkodliwe. To jest też zapach, który idealnie spisze się na wyjście do pracy. Z nich wszystkich, tak mi się przynajmniej wydaje, może najmniej przeszkadzać, najmniej drażnić, najmniej wpędzać Was w jakieś tam kłopoty, bo wiecie, każdy z nich jest dosyć charakterystyczny z uwagi właśnie na te nutki drzewne. A tutaj mamy miękkość, mamy otulenie, więc myślę, że idealnie do pracy właśnie by się nadawały. I na sam koniec zostawiłam perfumy w olejku. Perfumy, które za każdym razem, kiedy nakładam, sprawiają, że czuję się niesamowicie kobieco i seksownie. To są perfumy, które wprowadzają w pewien rodzaj nastroju. Tak, dobrze myślicie. Dobrze myślicie, o to właśnie chodzi. Nie wiem, co one w sobie mają, to znaczy wiem, bo zaraz Wam przeczytam, Wy też będziecie wiedzieć, ale to połączenie składników sprawia, że <laughs> to jest prawdziwy afrodyzjak w butelce. Nuty zapachowe. Jałowiec, agar, piżmo, cytryna i ylang ylang. Zobaczcie, no niby nic takiego, ale wystarczy, że ja je tylko otworzę, powącham i już się uśmiecham, bo mam dziwne myśli. <laughs> Nie, może nie tak od razu, ale wiecie, o co chodzi, wiecie, o co chodzi. Gdybym miała wybrać się na jakąś naprawdę ważną randkę, taką kusicielską, na pokuszenie, użyłabym dokładnie tego olejku. Tego, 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 moi drodzy. Tutaj Wam pokażę nazwę. Thursday, to jest Al Haramain. Nie ma nic lepszego. Powiem Wam, że w tych klimatach, w mojej ocenie, mogą one przebić nawet Nero Assoluto, a Nero Assoluto są te perfumy bardzo kuszące, bardzo uwodzicielskie. Także wyobraźcie sobie. Może opakowanie nie jest jakieś powalające, bo to jest szkło i niestety plastik. Gdyby to włożyli w coś innego, No ale może dzięki temu niewiele osób wie, cóż one potrafią zdziałać. Ja się teraz z Wami dzielę tą informacją. Wykorzystajcie. Dla mnie to jest świetny unisex, perfumy idealne dla mężczyzny i dla kobiety, ponieważ mają one w sobie jakiś taki delikatnie męski pierwiastek, ale no nie mogę, słuchajcie, nie mogę po prostu. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy je założę, oczywiście na tą specjalną okazję. Piękne. Wszystkie one mają dosyć dobre parametry, bym powiedziała nawet bardzo dobre w przypadku niektórych. Naprawdę trzeba uważać, naprawdę, wierzcie mi. Na ich temat rozpływałam się już w niejednym filmie. Dzisiaj przyszłam do Was z takim króciutkim podsumowaniem. Oczywiście kusiło mnie, żeby przedstawić Wam pozostałe zapachy, ale skoro ma być pięć, niech będzie pięć. Napiszcie mi w komentarzach, jakie są Wasze ulubione perfumy z nutami drzewnymi. Jak widzicie, mieliśmy tutaj heban, drzewo sandałowe, był też jałowiec, ja tutaj sobie szybko jeszcze zerknę, cedr, jodła. Pięknie, zmysłowo, otulająco, bardzo tak jesiennie i przyjemnie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego razu. Pa!